Rozmowa dnia.
Gościem Sygnałów Dnia Marcin Horała, wiceminister infrastruktury. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
KamalaHarris, wiceprezydent Stanów Zjednoczonych, dziś spotyka się z prezydentem i premierem. Czy polscy politycy powinni zabiegać o stałe bazy NATO w Polsce?
Tak, oczywiście. No, mamy zupełnie nową sytuację. Architektura bezpieczeństwa świata, ale już szczególnie tej części Europy została przez agresję rosyjską zakwestionowana, więc i reakcja musi być adekwatna. Niewątpliwie to już się dzieje, że dochodzi do wzmocnienia obecności amerykańskiej na wschodniej flance NATO. Ci żołnierze do Polski cały czas przybywają. Dobrze, żeby było ich jak najwięcej i żeby byli w jak najbardziej stałej formule.
Jakich deklaracji się pan spodziewa? Czy właśnie takiej deklaracji o zwiększeniu obecności, ale w dużym wymiarze obecności wojskowej?
Być może, chociaż no tu rozwój wypadków jest tak szybki, że pewne fakty czasem nawet <laughs> wyprzedzają deklaracje, bo tak jak mówię, cały czas kolejni żołnierze do Polski i szerzej na wschodnią flankę przybywają. To jest również kwestia finansowa. Kongres amerykański niedawno uchwalił duży pakiet, prawie 14 miliardów dolarów, które ma pójść zarówno na wydatki wojskowe, czyli na przykład między innymi koszty przebazowania części sił amerykańskich do Europy, zakup uzbrojenia również dla sojuszników, no jak również te wydatki humanitarne. Niewątpliwie część z tych środków trafi do Polski. Pewnie będziemy rozmawiać o tym, jaka część dokładnie i na jakie dokładnie cele.
O ile Polska powinna z tych 14 miliardów zabiegać?
No, nie chcę tutaj rzucać jakiejś kwoty konkretnej, bo to oczywiście, no, jeżeli chodzi o potrzeby humanitarne na przykład, no to na pewno na pierwszym miejscu jest Ukraina, ale Polska bardzo blisko na drugim, bo to Polska jest tym krajem, który największą pomoc humanitarną, największą liczbę przyjął uchodźców. Jeżeli chodzi o wydatki wojskowe, no to tak samo oczekujemy wzmocnienia naszych zdolności. No, niedawno na przykład była informacja o przebazowaniu dwóch dodatkowych baterii rakiet Patriot. I to musi cały czas stopniowo, stopniowo narastać, ta fala wsparcia. Cieszę się, że Stany Zjednoczone to dostrzegają i w tym kierunku idą. I dobrze było, żeby różni europejscy partnerzy też jakby w tym samym kierunku.
No to chciałem pana zapytać, a na jaką pomoc możemy w zakresie realizacji tej pomocy humanitarnej liczyć ze strony Komisji Europejskiej?
No, to niektórzy w Komisji Europejskiej czy politycy europejscy w Parlamencie Europejskim to mają takie pomysły, żeby pomocą było nakładanie kolejnych sankcji na Polskę. To przepraszam, że tu bo temat jest poważny, ale to taki tragikomiczny, tak, że w sytuacji, kiedy trwają debaty jakimi sankcjami obłożyć Rosję za tą agresję militarną. I niektórzy mówią, no na przykład tam nie aż takimi, jak niektórzy proponują, bo to za duże, to szkodliwe, to jednocześnie nieraz ci sami nie mają nic przeciwko nakładaniu sankcji na Polskę, która ponosi ogromne koszty i wspiera tu Ukraińców. Więc to taki śmiech przez łzy, można by powiedzieć. Polska oczywiście powinna dostać środki liczone w miliardach euro czy miliardach dolarów, w przypadku Europy miliardach euro. Mamy w Polsce już dużo ponad milion, może dzisiaj przekroczyłem 1,5 miliona uchodźców z Ukrainy i ta liczba będzie ciągle rosła. To są ogromne koszty dla polskiego systemu oświaty, opieki zdrowotnej, ale również takie koszty no bezpośrednie, wyżywienie, jakieś podstawowe produkty, no to są ludzie, którzy uciekają przed wojną, często nie mając dosłownie nic, no to co tam udało się złapać.
Czy pan zabiega, panie ministrze, także o to, żeby w czasie tej wizyty zdecydowano o dofinansowaniu, o przyspieszeniu budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego? Wiemy o tym, że ten projekt ma także znaczenie militarne. Chodzi o możliwość szybkiego przerzutu wojsk amerykańskich czy wojsk natowskich do Polski.
Tak, no przyspieszenie budowy CPK jest zasadniczo co do swojej istoty niemożliwe, to znaczy my już teraz jakby posuwamy się w tym procesie inwestycyjnym tak szybko, jak się da.
Ale zwiększenie finansowania?
Żeby to robić szybciej, to konieczne by były zmiany przepisów europejskich dotyczących na przykład kwestii związanych z ochroną środowiska, postępowania środowiskowego, no bo to są sprawy, które zajmują bardzo dużo czasu. Czy uproszczenie postępowania w sprawie zamówień publicznych, przetargów, to są regulacje na poziomie europejskim. Co do finansowania, tak, jesteśmy w trakcie tak zwanego market sounding, rozmawiamy z różnymi instytucjami finansowymi, również amerykańskimi. No i niestety to tyle, co mogę w tym momencie powiedzieć. Tu mamy rozbieżność interesów między dziennikarzem, który chce informację wyciągnąć, a kimś, kto no jest w procesie handlowym, biznesowym, który jednak rządzi się swoimi prawami i dopóki umowa jest niepodpisana, to nie można w szczegółach go zdradzać.
A chcę pana jeszcze zapytać o Komisję Europejską. Pan o tym wspomniał. Komisja Europejska nałożyła wczoraj taki nakaz zapłaty 69 milionów euro za, mówiąc w uproszczeniu, reformę sądownictwa. A co z planem odbudowy w ogóle? No bo my teraz mamy duże potrzeby finansowe, a ten plan odbudowy cały czas zamrożony.
No tak, no liczę na to, mam nadzieję. Jedna z polskich mediów podało, że jest na to szansa, że tam jakiś proces myślowy w tych gremiach europejskich zachodzi i że te środki zostaną szybko odblokowane, no bo Polska teraz no, ma ogromne potrzeby, zarówno jest to kwestia, no
Ale szybko, panie ministrze, my czekamy od sierpnia tamtego roku, więc tutaj o szybkim tempie to w ogóle nie ma mowy.
tak, ale teraz sytuacja się zmieniła, jest dodatkowy argument, tak? Znaczy jest dodatkowy argument, że po pierwsze gospodarka, również polska, no, ponosi koszty związane z wojną, to nie jest nic sprzyjającego polskiej gospodarce.
Po drugie, koszty te bezpośrednio związane właśnie z pomocą, z utrzymaniem uchodźców. Polska gospodarka i Polacy sensu largo wszyscy właściwie ponoszą. No nawet jak choć to są miliony Polaków, które bezpośrednio po prostu, no, czy przyjęły do domów, czy różnego rodzaju produkty kupują, dostarczają, ale nawet ci, którzy tego nie robią, no to płacą chociażby wysokie ceny paliwa, wysokie ceny rosnące różnych innych produktów z powodu wojny, więc tym bardziej no, taka sprawiedliwość dziejowa, zbiorowa i jeżeli jakakolwiek na świecie jest, by wymagała, żeby w tej sytuacji już od tych planów zagłodzenia Polski, jak to niektórzy politycy europejscy mówili, odstąpić. I tak jak mówię, no, media mówią, że są takie sygnały.
Warunkiem, panie ministrze, ma
Tu nie będę już wchodził.
być likwidacja Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego i to ma być ten warunek odmrożenia. To nastąpi?
To, że zreformujemy i w tym między innymi zlikwidujemy Izbę Dyscyplinarną, to sama Polska zapowiada już od dawna i pewnie byśmy to już dawno zrealizowali, gdyby było tak, że jest wyraźny sygnał z Komisji Europejskiej, że ten nasz plan, który my swoją drogą chcemy wykonać, bo nie uważamy, żeby ten system dyscyplinarny funkcjonował jakoś perfekcyjnie i nie można go było ulepszyć. No gdyby był wyraźny sygnał, że tak, to zrealizujecie, to odblokowujemy środki, albo najlepiej od razu odblokowujemy środki, no bo projekt już jest. No na razie takiego sygnału niestety nie ma, w związku z czym no, sytuacja, w której my jakby swoją stronę wykonamy, a druga strona swojej strony nie wykona, no nie będziemy tak robić i również nie będziemy robić tak, bo Izba Dyscyplinarna to jest pewna instytucja, no różne mogą być sposoby, może to nie być Izba Dyscyplinarna, ale jakaś forma odpowiedzialności dyscyplinarnej sędziów, tego, że jak sędzia popełni pospolite przestępstwo albo czyn nieetyczny, albo nie wiem, zaangażuje się w działalność polityczną, no, albo zrobi inne rzeczy, których sędziom robić nie wolno, no to jednak jakąś realną odpowiedzialność za to będzie ponosić. No, z tego nie ustąpimy.
Panie ministrze, czy Josep Borrell, wysoki przedstawiciel do spraw zagranicznych Unii Europejskiej, który zdradził plany NATO, że jest plan przekazania myśliwców Ukrainie, powinien zostać zdymisjonowany?
No, proszę wybaczyć, panie redaktorze, no, ja tutaj Josepa Borrella dymisjonować nie będę, tak samo jak innych polityków europejskich
Ale no, pan nie ma takich możliwości, ale pytam o pana opinię. Jest pan członkiem rządu.
czy zagranicznych. No tak, ale no właśnie opinia członka polskiego rządu ma tu pewną wagę w polityce międzynarodowej, a ja nie jestem upoważniony do tego, żeby takie deklaracje składać. Natomiast co mogę powiedzieć? No tego rodzaju sprawy
Czy to inaczej, czy on zadziałał w interesie Rosji?
na pewno nie zadziałał w interesie tego, żeby taka rzecz doszła do skutku, bo ona, jeżeli by miała dojść do skutku, no to oczywiście najlepiej by było, żeby doszła po cichu. My na różne sposoby pomagamy Ukrainie, również w tym wymiarze dostaw wojskowych i się tym głośno nie chwalimy. No to nie trzeba długo tłumaczyć. No to rzeczy, no chociażby, żeby, nie wiem, Rosjanie nie wiedzieli, gdzie, kiedy, jaka dostawa będzie dochodzić, żeby na przykład zrobić tam nalot, odpalić rakietę i zniszczyć te dostawy. No chociażby taki elementarny i oczywisty aspekt tej sprawy pokazuje, że o takich sprawach nie powinno się przez media, że tak powiem, komunikować.
No czyli skoro Josep Borrell ten plan ujawnił, zresztą też krytycznie o tym się wypowiadają przedstawiciele administracji amerykańskiej, no to znaczy, że zadziałał na pewno na szkodę Ukrainy, czyli w interesie Rosji.
No, Panie redaktorze, pan redaktor to powiedział, a ja, że tak powiem, pomilczę w tej kwestii.
Marcin Horała, wiceminister infrastruktury, jest gościem Sygnałów Dnia. Ciąg dalszy naszej rozmowy na portalu Polskiego Radia i w mediach społecznościowych Radiowej Jedynki. Panie ministrze, to jeszcze zapytam w kontekście tego przekazania migów 29. Do pana kolega, poseł Prawa i Sprawiedliwości z Pomorza, Kazimierz Smoliński, tutaj nie przebierał w słowach. Napisał na Twitterze: Stany Zjednoczone chciały nas wpakować w niezły kanał. Koniec cytatu. Dlaczego jest tak, że z bazy na przykład w Mińsku Mazowieckim, z jakiejś bazy polskiej te migi, te myśliwce mogły być przekazane Ukrainie, a z bazy niemieckiej w Ramstein, co zaproponował minister spraw zagranicznych Zbigniew Rau, już nie? I o takim planie John Kirby mówi, że budziłby czy budzi obawy NATO. Z Polski nie budzi obaw NATO, a z Niemiec budzi.
Tak, no tutaj te sygnały już po tej wypowiedzi Borrella, kiedy pojawiły się takie głosy, że Stany Zjednoczone, czy zdaje się też Wielka Brytania, jakby no wspiera, popiera, ale generalnie rzecz biorąc jest to suwerenna decyzja Polski, no to budziło takie obawy, że jako taka zostanie też potraktowana przez Rosję i spotka się z reperkusjami, które będą celowane wyłącznie w Polskę, a nie w cały sojusz. My jako Polska, będąc na pierwszej linii frontu, można powiedzieć, no nie może nikt od nas oczekiwać, że my będziemy unilateralnie sami wchodzić w jakąś wymianę ciosów z Rosją. My się nie uchylamy, jak trzeba, to trzeba, ale mówimy, drodzy sojusznicy, idziemy razem, tak? I stąd ta inicjatywa przekazania migów Amerykanom i niech to Amerykanie je Ukrainie przekazują. No jak widać tutaj pewne, powiem delikatnie, percepcja ryzyka, czy apetyt na ryzyko jest różny i jakby ryzykować Polską nieco łatwiej niż ryzykować samemu.
Czyli chce pan powiedzieć wprost, że Amerykanie ryzykowali Polską?
No, niewątpliwie, gdyby Polska miała sama te samoloty przekazywać z takim oto przekazem, że jest to suwerenna decyzja, czyli wyłączna Polski, a nie całego sojuszu, no to wtedy faktycznie ryzyko dla Polski byłoby zdecydowanie większe niż dla reszty sojuszu. My generalnie w naszym interesie jest jak najdalej idąca, i to też w przypadku sankcji i różnego rodzaju pomocy wojskowej, jak najdalej względem Rosji, jak największa pomoc Ukrainie, jak najostrzejsza reakcja względem Rosji, ale wspólna, wspólna wszystkich, a nie samej Polski. I tutaj czasem,
To dlaczego takiej, panie ministrze, to dlaczego takiej wspólnej decyzji sojuszu nie ma i wtedy, kiedy Polska powiedziała, że niech to będzie decyzja sojuszu, albo niech to będzie decyzja suwerenna Niemiec, no bo przecież apelowano do suwerennej decyzji Polski, no to wówczas administracja amerykańska się wycofała.
no tak jak mówię, to jest ryzyko, na które na swój koszt Stany Zjednoczone jak najwyraźniej nie były gotowe. Były gotowe wesprzeć,
Niemcy też nie były gotowe, bo kanclerz Scholz też to wykluczył.
no, że Niemcy to...
Że Niemcy, to się nie dziwię, nawet tutaj jakby polityka niemiecka, skłonność Niemiec do ostrej polityki wobec Rosji jest legendarna i w czasie tej wojny wielokrotnie już demonstrowana, że sobie tak na odrobinę ironii pozwolę. Więc tak, no więc my nie będziemy wychodzić przed szereg. My jak najbardziej jesteśmy chętni, pomagamy Ukrainie, bardzo pomagamy. Jesteśmy liderami różnego rodzaju sankcji wobec Rosji, na przykład w kwestii zamknięcia przestrzeni powietrznej. To Polska dała przykład innym krajom Unii Europejskiej, była pierwszym krajem Unii, który zamknął i inne do nas się dołączały. No ale wszystko jakby tym na końcu to jakby nieprzekraczalną linią jest bezpieczeństwo Polski, Polaków, polski interes, no on musi być zawsze dla władz polskich na pierwszym miejscu.
Panie ministrze, ale czy ta sprawa cała przekazania tych, ewentualnego przekazania tych myśliwców nie wzbudziła pana wątpliwości co do tego, czy no jest taka spoistość Sojuszu Północnoatlantyckiego, albo czy nie ma w tym sojuszu jakichś państw dwóch kategorii?
Spoistość każdego sojuszu wojskowego, no Traktat Północnoatlantycki to jakby tak to odessać z wszystkiego, to jest kawałek papieru, na którym coś tam napisano i parę osób się pod nim podpisało. Zawsze ta spoistość jest i może być testowana i sprawną prawdziwych przyjaciół albo też i fałszywych przyjaciół poznaje się w biedzie. Obyśmy aż tak daleko idącej biedy nie dożyli, ale taka jest prawda. Jeżeli patrzymy na cele strategiczne Rosji, które w ogóle Rosja chciała tą agresją wywołać, to właśnie rozbić jedność Sojuszu Północnoatlantyckiego, wyłuskać z niego co najmniej Niemcy. To się nie udało. Znaczy, oczywiście ta spoistość jest, to nie jest tak, że ona jest albo jej nie ma. To jest zawsze pewne spektrum. Przy takiej sytuacji ona by była, przy innej by jej nie było. Generalnie możemy zaobserwować, że ona teraz jest na pewno większa, na pewno wzrosła w stosunku do tego, co było przed agresją. Natomiast czy jest taka w 100% żelazna i pełna? No obyśmy tego nigdy nie testowali. W naszym interesie jest, żeby tak było. W naszym też interesie jest tak, żeby specjalnie o tej spoistości swoją drogą nie dywagować, jej nie podważać, nie stawiać pod znakiem zapytania. Wiele decyzji jest takich i to trzeba dostrzegać, bo my oczywiście patrzymy na całokształt rzeczywistości, również te jej złe elementy, ale trzeba też dostrzec te dobre, no, że jednak jest zdecydowane zwiększenie obecności wojskowej na wschodniej flance i to nie tylko amerykańskie. Wiele krajów nawet z punktu widzenia tego teatru egzotycznych, jak nie wiem, Hiszpania chociażby, jakieś choćby symboliczne siły, ale wysyła. To powoduje, że atak na Polskę czy na kraje bałtyckie jest jednocześnie już atakiem na cały szereg innych krajów, bo tam są żołnierze tych krajów, którzy w razie czego by ginęli, ponosili straty. Więc to jest dobre, ale no jeszcze tutaj powiedzmy w obszarze spójności NATO jest jeszcze pole do poprawy.
No a co ze spójnością Unii Europejskiej? Węgry wykluczają embargo na rosyjskie surowce energetyczne, także Niemcy na gaz i ropę rosyjską. Ambasador Ukrainy w RFN Andrii Melnyk powiedział bardzo ostro po rozmowie kanclerza Scholza z prezydentem Wołodymirem Zełenskim, że Niemcy wbijają nóż w plecy Ukrainie.
Tak. Czy Węgry tu bym troszeczkę zostawił na boku, one są bardzo tutaj przez polską opozycję podnoszone, żeby jakoś przykleić Prawo i Sprawiedliwość, bo skoro mieliśmy dobre stosunki z Węgrami, a teraz Węgry werbalnie nie są takie bardzo antyrosyjskie, no to i na tym budowana jest cała narracja. Fakt jest taki, że Węgry jak do tej pory nie zawetowały żadnego pakietu sankcji. Oczywiście wypowiedzi publiczne były różne, ale kiedy dochodziło do głosowania, to Węgry zawsze te sankcje popierały.
No ale surowce chcą brać i chcą budować energię atomową razem z Rosatomem.
Gorzej z nim, no i tak, no nie ma też, nie jest tak, żeby nas tutaj szczególnie cieszyła ta polityka Węgier, ale fakt jest taki, że jak są jakieś sankcje, jak jest na poziomie Unii, Węgry je popierają. No i plus też Węgry nie za dużo mogą. No powiedzmy nawet jak cała Europa wprowadzi sankcje, a Węgry nie, to nie ma to znaczenia. Kluczowe są Niemcy. Niemcy są oczywiście ogromnym tutaj odbiorcą surowców energetycznych, całą swoją strategię energetyczną na tym oparli i próbowali oprzeć unijną, no bo przecież takie jednokierunkowe stawianie tylko na odnawialne źródła energii, które nie dają stałego dopływu prądu, powoduje, że trzeba czymś to podeprzeć wtedy, kiedy nie wieje wiatr, kiedy nie świeci słońce. No czym? No gazem, gazem z Nord Streamu. To jest takie clue idei polityki energetycznej Niemiec. I powiem tak, no ja obecnie to już się trochę Niemcom nie dziwię, no bo po 15 latach czy 20 prowadzenia takiej konsekwentnej polityki Niemcy są po prostu w znacznej mierze uzależnione od Rosji. Znaczy one tego gazu faktycznie potrzebują i faktycznie dla nich obecnie jest to bardzo trudne, no ale no, mój Boże, giną ludzie, tak? No to tak jak słusznie powiedział premier Morawiecki, tym rurociągiem płynie nie tylko gaz, ale też krew ukraińskich kobiet, dzieci, które giną pod rosyjskimi bombami. I tutaj no trudno, trzeba po prostu powiedzieć, popełniliśmy błąd, musimy wykonać zwrot, to będzie bolesne, ale no to nie jest tak bolesne, jak nieporównywalnie wręcz mniej bolesne niż to, co muszą przeżywać ludzie napadnięci przez Putina.
Panie ministrze, to ostatnia kwestia. Wspomnieliśmy o CPK, ale jest także inna inwestycja, która była podważana, bo CPK był podważany, Centralny Port Komunikacyjny, ale także przekop Mierzei Wiślanej i to przez polityków, których pan dobrze zna, bo to politycy z Pomorza. Czy pan wierzy w to, że już tego typu projekty, teraz pytam o przekop Mierzei, no, który bez zgody Rosji będzie umożliwiał wypłynięcie na wodę Zalewu Wiślanego. Czy pan wierzy w to, że już torpedowanie tego projektu nie będzie możliwe? Czy pan ma jakiś apel może dla wszystkich polityków Pomorza?
Więc ja już troszeczkę jestem aktywny w polityce, parę ładnych lat, więc ciężko mi przychodzą takie apele, bo jestem pozbawiony pewnych złudzeń. Znaczy oczywistym, no teraz, kto teraz jeszcze jest przeciwny na przykład takiej inwestycji jak kanał czy przekop przez Mierzeję Wiślaną, no to powinien, nie wiem, no w ogóle przestać się zajmować polityką, bo znaczy, że nie rozumie jakichś zupełnie elementarnych spraw. Natomiast ja niestety nie mam złudzeń. To widzimy w ogóle w narracji opozycji, że było kilka, dosłownie parę dni, kiedy po agresji rosyjskiej w sytuacji, kiedy no poziom też zagrożenia dla Polski przecież wzrósł wielokrotnie, no był chwila uspokojenia i ten, ale potem co? No, pokazały się pierwsze sondaże, gdzie o zgrozo o parę procent wzrosło poparcie dla PiSu. I to jest jakby agresja rosyjska, to jest w ogóle pół biedy dla opozycji w porównaniu z tym, że nie daj Boże im spadną słupki. Od tej pory zaczęło się konsekwentne atakowanie rządu, podważanie działań państwa, kolportowanie również różnych fake newsów przez propagandę rosyjską rozprowadzanych. I tak jest. I jeżeli spojrzymy w czasie, no teraz są niedostępne, ale można tak zrobić, żeby wejść. Jaka była na przykład, jaki był przekaz portalu Sputnik, portalu propagandowego Rosji? No to co, oczywiście atakowali właśnie wspomniane CPK, atakowali przekop przez Mierzeję Wiślaną. No niestety tu spójność narracji była ogromna.
Ale byli polscy politycy, którzy się przez Sputnik komunikowali z opinią publiczną.
Tak jest, no tak też było, no to już przypadki skrajne. Ale ci, którzy teraz na przykład na podstawie jakichś wydumanych, wielostopniowych asocjacji kolportują absurd, jakoby to Prawo i Sprawiedliwość miało być opcją jakąś prorosyjską w Polsce, no to ci sami mówili językiem, tak jak mówię, wprost ze Sputnika, no jakby zakryć tam tytuł i adresata takiego sputnikowego artykułu i dać nagłówek tam, że to oświadczenie Platformy Obywatelskiej, to w wielu sprawach nikt by się nie zorientował. No już nie wspominając o wspieraniu i zachwycie nad polityką niemiecką. No przecież Donald Tusk mówił, że polityka ta jest błogosławieństwem dla Europy. No a tym błogosławieństwem było uzależnienie Europy od rosyjskich surowców energetycznych i pompowanie, karmienie tego rosyjskiego niedźwiedzia, no, który aż jak się odkarmił, że aż na nas napadł.
Bardzo dziękuję. Marcin Horała, wiceminister infrastruktury, był gościem Sygnałów Dnia. Dziękuję bardzo, panie ministrze.
I ja bardzo dziękuję.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny polskieradio.pl.